Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeśli masz do czynienia z uszkodzonym lusterkiem lewym w Seat Ibiza 4 SC z lat 2008 do 2015, nie musisz rezygnować z samochodu. Zacznij od sprawdzenia, czy oryginalny komponent nadal działa. Czasem wystarczy naprawić łącznik lub wyregulować uchwyty. Jeśli jednak wymiana jest konieczna, postępuj zgodnie z poniższymi krokami. Najpierw przygotuj zestaw narzędzi. Ściągacz, śrubokręt krzyżakowy, gniazdo wężykowe oraz pomoc drugiej osoby. Rozpocznij od odłączenia akumulatora, aby uniknąć uszkodzenia elektroniki. Usuń zewnętrzne ręczne zapiory lusterka, a następnie delikatnie odwróć obudowę, by dostać się do śrub mocujących. Odkręć złącze elektryczne i zdjij stara część. Nowy lusterkowy element musi być ściśle dopasowany do modelu, sprawdź kod produktu, np. 4 mnożone przez 10 do potęgi minus 971 545 AB. Umieść nowy komponent w uchwycie, podłącz przewody, a następnie dokręć wszystkie elementy. Upewnij się, że ruchy lusterka są swobodne i nie blokują otwierania okna. Gdzie szukać części? Sprawdź sklepy online specjalizujące się w samochodach marki Seat, podając dokładnie rok produkcji i kod modelu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.